Witam wszystkich, mamy dzisiaj czternastego marca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zajrzymy do rodzinki. Wyjmiemy ocieplenie. Zobaczymy, co to za... Nie zaglądaliśmy jeszcze do tej rodzinki. Dobrze. O. Jak tu jest? Dobrze widać? Chyba dobrze widać. Proszę, żeby tam to trochę usztywnimy. O. Dobrze. Troszkę do przodu. O tak, będzie dobrze chyba. Teraz zdejmijmy tą kolejkę. O, dobrze. Troszkę dmuchniemy, żeby pszczoły zeszły nam niżej. Do tej rodzinki jeszcze nie zaglądaliśmy. No, zeszły, zeszły. Dobrze. Ktoś się pytał odnośnie ciasta. Po co ciasto, jeżeli jest zapasy są? Ciasto dajemy profilaktycznie do każdej rodziny, bo nie wiemy, czy w każdej rodzinie jest dosyć ciasta, jak nie zaglądamy do niej. A ciasta jedzą bardzo mało, dużo nie jedzą tego ciasta. O, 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 proszę, tak. Także może pomóc to, a na pewno nie zaszkodzi. Zdmuchniemy, żebyśmy nie pognietli pszczół, abyś, żebyśmy mogli oczyścić nadbudowy. O, proszę. Proszę. O, jest fajnie. No dobrze. Mamy oczyszczone. Tu troszeczkę poczyścimy, bo te, no jak mówię, do tej rodzinki nie zaglądaliśmy jeszcze. Troszkę dmuchniemy, żeby zeszły. Zobaczymy, co my tu mamy w tej rodzince. O, dobrze. Wyjmę zatwór. O, dobra. A co tu jest? Rodzinka jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rameczek było.
O, na tej prawie, że nie obsiadają. Pełna pokarmu. Na razie postawimy ją tu z tyłu. Zobaczymy następną rameczkę. Tu już pszczół troszkę jest, ale czerwiu to tu na pewno nie ma. Dobrze, obczyszczamy. Co możemy, to czyścimy troszkę. Dzisiaj pogoda trzynaście stopni temperatura. Na termometrze będzie troszkę wyżej pewnie. Noszą bardzo fajnie dzisiaj pyłek, słonecznie, jest fajny dzień. O, widać pszczółki z pyłkiem. Tu jest pszczółka z pyłkiem, tu pszczółka z pyłkiem, tu pszczółka z pyłkiem. O, troszkę może czyścimy tą rameczkę, dobrze. Zobaczymy, jak tu czerw jest. Czy jest w ogóle czerw? Powinien no, coś być, ale różnie to może być. A jest tutaj czerw. Mateczki tu nie widzę. Tu też jest czerw. Jest tu czerwiu troszkę krytego widać. A jest mateczka, tylko jest bez znacznika. Widzicie ją tu? Widocznie, najwidoczniej zgubiła znacznik. Jest mateczka. Widzicie? Chyba widzicie. No dobrze. Jest troszeczkę czerwiu. Dobrze, tu troszeczkę też obczyścimy. Nie patrzyłem na termometr, ale w słońcu pewnie będzie znacznie wyżej. Dzisiaj jest fajnie. Troszeczkę wiaterek, ale nie jest uciążliwy, nie jest tak źle. A tu coś mamy, czy nie? Pewnie jest. No zobaczcie, wy będziecie lepiej może widzieli. Ja to pod słońcem muszę zerknąć. Tak, jest tu dość duża ilość jajeczek zasianych.
Dobrze. Teraz tutaj. Zobaczymy. Pokitowane jest wszystko. No tu już nie będzie raczej nic. No, fajna rodzinka. Tu może jajeczka może będą. Zerknijcie. Zobaczcie. Troszeczkę tu przeczyścimy te Hoffmany. O. Dobrze, a tu co mamy na tej rameczce? Też jest pokarm. Pszczoły mają dojście do pokarmu. No tutaj. Tą rameczkę zostawimy. Musi być zapas pokarmu. Dobrze, a. Dobrze, to tą rameczkę układamy też tutaj. Niech sobie tu będzie. Niech tu mieszkają. O, fajnie. Dzisiaj bardzo dużo wierzby noszą. Pogoda jest naprawdę super. No, tu będą miały miejsce. Pierzgi dużo złożyły. Chodzą pszczoły z pyłkiem. Jak widzicie, tu jest pyłkiem, tu jest pyłkiem, tu jest pszczoła z pyłkiem. No jest bardzo dużo. Chociaż już teraz pogoda jest już popołudniowa godziny, to już tak pyłku nie noszą, najwięcej rano do południa. Dobrze. Tu był chyba czerw, tak? Ja już nie będę tu wyjmował tej rameczki. Ściśniemy. I teraz ta rameczka była. To była chyba matka. Dobra, włożymy ją tu. Jest to matka bez znacznika. I te dwie rameczki chyba wyjmiemy. Włożymy zatwór. To pszczoły się docieplą, dogrzeją lepiej. Będą... O, przesunę troszeczkę jeszcze. O, dobrze. Będą lepiej czerwiły. Więcej. Zdecydowanie już teraz dzisiaj przy łyku przyniosły. No, tą rameczkę widzicie jest z pszczołami. Trochę pszczół jest, ale strząśniemy. O, fajnie. Jak widać. No dobrze. I tą rameczkę też.
O. Widzicie, tu mało pszczół było. To nie ma sensu tych ramek trzymać. Będzie większa dynamika, jak będzie mniej rameczek w ulu. O. I tak weźmiemy to tu od ocieplenia. Zostało takich niepotrzebnych rzeczy. Dobrze. Tu troszeczkę oczyścimy. Tu troszeczkę pszczółka wejść do środka. Albo tu. O. Trochę pooczyszczamy sobie. I teraz zostawimy to na pięciu ramkach. Pszczoły powinny się bardzo, ale bardzo napędzić teraz. Teraz już pogoda jest dobra, już mamy. Tu też coś jest, niech se wybierają. Tą ilość ciasta, ta ilość ciasta już jest położona jakiś czas i to nie ma yy, miejsce na czerwie nie mają. Także to nie przeszkadza w niczym. Dobrze, położymy. Ja pokazuję, nie mówię jak musi być, ja jak trzeba robić, pokazuję jak u nas robimy. I każdy, jeżeli chce, ktoś chce jakiś sobie dla siebie coś wziąć z tych yy, filmów, to proszę bardzo. Jeżeli nie, to nie ma przymusu. O, dobrze, pocieplimy. Ocieplenie. O. I teraz te pszczółki będą się bardzo dynamicznie rozwijały. Bardzo dynamicznie. Piszcie, czy chcecie, żeby ten, te, te same rodzinki pokazać jeszcze, czy, czy nie. Czy żeby zostały, czy inne. W każdym razie teraz już cieplej będziemy pokazywali, co się dzieje w naszej pasiece. Yy, przeglądamy, ściaśniamy, robimy. No, jest tej pracy dużo. Nie zawsze każdego dnia pogoda dopisuje, żeby te prace jakieś tam wykonywać. Ale piszcie, co chcecie, byście, byście, chcielibyście, żeby wam pokazać, zobaczyć. No dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.